Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold.
Cała jego skóra pod tą, pod tym filcem jest w jednym wielkim stanie zapalnym. Ta, ta zbrylona kupa z sierścią dookoła łapek uniemożliwia mu normalne chodzenie i, i zginanie tych łapek. Zęby, przez to, że są tak zgniłe, to same wypadają. Jest bardzo biednym psem, ale całe szczęście trafił na nas i do nas, a my zrobimy wszystko, żeby było dobrze i żeby on był piękny i szczęśliwy.